Siemaneczko kochani, kolejny wypad na placu zabaw. Eee, pierwszy sygnał Wam pokażę, którym jest dwa złote na wierzchu. Tutaj coś robią, nie wiem, czy to będzie widać. Tam za tyrolką jakieś kopary rozwalają tutaj przy placu zabaw. E, ja zrobię szybki e, jakieś e, oględziny, czy coś tutaj jeszcze zostało e, z monetek. No i pewnie ruszę gdzieś dalej. E, przy okazji e, przypomnę o konkursie e, dla chętnych. E, można zajrzeć, zasubskrybować, zostawić jakieś komentarze. E, I jak pyknie sześćset subów, no to zrobimy może jakiegoś live'a z, z wyłonieniem zwycięzców. Także lecimy z tematem. Teraz mamy pięćdziesiąt groszy. Czyli coś jeszcze tu zostało. Myk do sakwy. No i standardowo pędzimy dalej. Kochani, pierwsza monetka. Dwa złote. Jak zawsze się łączymy przy pierwszym sygnale. Można powiedzieć sensowym. Już parę sygnałów mam. E, a jesteśmy na dawnym placu zabaw. No bo teraz to jest tylko troszkę piasku, a reszta wszystko rozwalone. Szukamy, może coś wpadnie. Dwójeczka jest, lecimy dalej. No i teraz mamy złotówkę. Super. No i mamy kolejną. Ona jest, tu jest. Kolejna dwójeczka. Szukamy dalej. Jakiś kinder niespodziana, ale nic nie piszczy. A teraz mamy autko. Jest jakaś fura. Lecimy dalej. Może będzie jeszcze jedna. No i teraz mamy jakiś pierścionek w kształcie motylka. Czyli mamy dowód na to, że sygnałów multum zostaje jeszcze. Dodatkowo dużo fajnych fantów po placu zabaw. Na przykład tu gdzieś stoję, była zjeżdżalnia.
No i metalowe nogi zakłócały sygnały i nie dało się ich wyseparować. A teraz no, jest ich sporo. Nie wiadomo, czy to jak równali tutaj ten teraz, ten teren, to sygnałów nawieźli z tym piaskiem. Ale zobaczymy. Trochę zabawy jest. Szukamy dalej. Patrzcie tu, kochani. Wykopałem portfel. Winczen. I w środku jest kasa. Pokażę później. Zamiast na pewno cztery złote. Co do drobniaków to, to, to nie wiem. Co więcej. A coś się bije. Postaram się pokazać, ale będzie ciężko. Nie wiem, czy będzie widać. Nie, tak będzie ciężko nagrać. Później pokażę. Spróbujemy na żywo. Gdzieś tutaj sygnał na dwa złote. Eee, tym razem jakieś żelastwo. Gwóźdź albo coś. Coś takiego wielkiego. Bierzemy. Będziemy sprawdzać. My takich rzeczy nie szukamy ogółem teraz, bo szukamy rzeczy współczesnych. No ale zbieramy. Jak będzie coś fajnego, to oczywiście powiem. Kolejny sygnał. Już pokazuję, którym jest zawieszka. Jakaś takaś, ale chyba badziew. Ładnie wygląda. Ale żadnej puncy nie widzę. Chyba że coś się zmieni. Wtedy dam znać. Patrzymy, może znajdziemy jeszcze łańcuszek. Lecimy. Siemanko kochani, sorki za wiatr. Coś zaczęło podwiewać. Jestem na Tyrolce koło komisariatu policji. Jak zawsze, teraz już jest chyba otwarty. I mamy pierwszy sygnał. I mamy złotóweczkę. Elegancko. Szukamy dalej. No daleko nie odeszłem, bo dwa kroki dalej. I co tu mamy? pięćdziesiąt groszy. Super. Praktycznie jedno koło drugiego. Myk do sakwy i lecimy dalej. I mamy kolejny sygnał, którym jest pięć złotych.
Proszę bardzo. Widać? Coś widać. Lecimy dalej. Już końcówka w sumie. Zostało nam jeden raz dojść do końca. Idziemy tam kawałek dalej. Też są tam jakieś huśtawki czy coś w tym stylu. I lecimy na następny. Bo place zabaw są czyściutkie. W sumie miałem tutaj dwa śmiotki tylko. Lecimy. Około pięciu złotych. Jeszcze groszówka. Taki sam sygnał. No i kolejny sygnał. O, tu jest. Kolejna groszówka. Praktycznie miejsce w miejsce. Ja sobie sprawdzę, czy coś więcej tu groszówek nie zalega. Koło tej piątki. O, jeszcze tutaj troszkę mocniejszy sygnał. Ale sprawdzimy, sprawdzimy. Za chwilę się odezwę, jak to będzie coś konkretnego, a jak nie, to pewnie przy następnym dołku. I kochanie, dosłownie tylko sztychówkę wbiłem i wyskoczyło kolejne pięćdziesiąt groszy. Super. Jak zawsze, zawsze ten plac zabaw nie zawodzi. Coś tutaj się dzieje. Parę razy się człowiek poschyla. Chwilę poddycha świeżym powietrzem. I lecimy dalej, o to chodzi. <clears throat> A teraz, kochani, mamy dwa, cztery, sześć monet w jednym miejscu. Super. Superaśno. Lecimy dalej. No i tak, mamy złotóweczkę. To, co zauważyłem, ale miałem sygnał na dwa złote. I coś mi to dziwne. O? Nie. Nie takiego dwa złote się spodziewałem. No to jest kolejna złotówka. Czyżby jeszcze dwójka tu była? Nie. Dziwne. Sprawdzę. Jak znajdę jeszcze tą dwójeczkę, to się włączę. A jak nie, to te dwie dwójki mi zmyliły. No ale sygnał jak na dwuzłotówkę. Chyba że żelazo i, i przebijało. Szukamy dalej. Mamy kolejny sygnał.
Coś tu mamy. Groszówka lub dwa grosze. Ale tutaj coś kawałek jest sygnał. Także się nie rozłączamy. To też będzie na wierzchu. Czekajcie, bo się wzbudza. Coś tu mamy. Jest zło cicho. Zaraz spróbujemy dalej. Kolejny sygnał. dwadzieścia groszy. Myk. No dosłownie co kawałek jest sygnał. Zróbmy tak, że wyzbieram i zobaczymy, ile tu leży. Zobaczcie to. Ile monet. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jeden, na dwa, na trzy, na cztery, na pięć, na sześć, na osiem, na dziewięć, na dwa, dwa, jeden, dwa, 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 trzy, dwadzieścia cztery monety. dwadzieścia cztery monety. W tym na pewno dwie dwójki, dwie piątki, złotówki. Coś parę jest. O, tylko pod tym bocianim gniazdo, gniazdem, tak to mówią. Szukamy dalej.